W poniedziałek spodziewamy się stabilnej, ładnej pogody. Będziemy pod wpływem układu barycznego wysokiego ciśnienia, to też słońca i pogodnego nieba nie powinno zabraknąć. Temperatura od 18 stopni w Trójmieście, po 23 stopnie w Warszawie, 21 stopni w Poznaniu, 24 stopnie na Podkarpaciu. Jeśli gdziekolwiek ma pokropić, to tylko i wyłącznie północny wschód kraju.
Z politykami i ekspertami. O polityce i bieżących wydarzeniach. Rozmowa Piaseckiego dziś o 7:30.
Poniedziałek, 29 dzień maja, tu program poranny w TVN24. Radosław Mróz, kłaniam się Państwu nisko i zapraszamy jak zawsze do 10. Wstajesz i wiesz, że Turcy wybrali prezydenta. Niemal wszystkie głosy zostały policzone. Turcy wybrali Recepa Tayyipa Erdoğana, jak ogłosił przewodniczący Tureckiej Państwowej Komisji Wyborczej. Po przeliczeniu ponad 99% głosów prezydent